Uwaga! Panowie, jesteśmy na wizji. Kto walczy ze mną, co, króliki? Walczysz jak baba! A zbliż się, Maćku, rycerzu!
Powiesili miśka.
Rycerzu Marcelu! Dałem ci z bani!
Krzysiek, ale mógłbyś tego miśka inaczej powiesić jak za szyję?
Powieszę go, nie powiem za co. Uwaga! Ja się z was śmieję, a wy walczycie jak...
Nie wiem, czy nie skłamę, jak to się nazywa po angielsku. Jada. Dobrze mówię?
Nie wiem, nie pamiętam. Chłopcy.
Maciek, te pingwiny oglądaj.
Dobra. Czy jesteście gotowi? Uwaga! O, to był dobry unik. Ale dostałeś z pupy misia. Marcel, uważaj. Wow! Ale chłopcy, musicie... Chłopcy, chłopcy, chłopcy. Jak misiek was atakuje, to wy musicie się chować. Robić uniki, dobra?
Jak w boksie, Maciek.
Uwaga!
Jak w boksie.
Uwaga, chłopcy!
Super.
Ale walczcie z nim! No co jest? O tak, brawo! Marcel!
No, super.
O nie! Marcelowi misiu przytulił <clears throat> przytulił pupę do buzi.
O, super.
Tak, brawo! Pięknie. Marcel, jak to babcia zobaczy jedna i druga, to się załamie.
Unik, super Marcel.
Brawo!
Maciek, uważaj.
Dobra. Pięknie. Ostrożnie, chłopcy. Chłopcy.
Dobra, Marcel, idź po traktor. Podjedziemy traktorem. Maćku, pomóż mu. Bo tam silnik nie był długo zapalany.
Okej.
No.
Misiu, czekaj.
Ty, Maciek. Dobra. Mistrzu! Do Marcela.
Czekaj.
Nie czekamy.
Naprawdę mi coś się stało z mieczem.
O nie, czyli Misiek zwyciężył.
Ja zwyciężyłem.
Jesteś jak królik.
A ja nie chciałem.
Chodź, Marcel, jesteś pierwszy. I Maciek też jest pierwszy.
Dwóch nie ma.
Może być dwóch.
Tak nie pokonamy misia.
Dobra, dobra. Co się dzieje, panie?
Teraz musimy pokonać Loka.
Kogo?
Loka.
Kto to jest?
Złego króla.
Złego króla.
Tak.
Panie Macieju, proszę tu do nas przyjść. Panie Macieju!
Co zrobi, co? Musimy pokonać Loka!
Słyszałeś? Musimy pokonać wroga. A kto jest naszym wrogiem?
Król Maciek pierwszy!
Król Maciek pierwszy.
Nie! To zły król! Ja jestem zły!
Tak, to jest... Nie. Przysięgałeś walczyć w imię dobra. Tak? Tak jak Marcel.
Dobra, jestem bardzo dobry w i tego załatwię! Ja go załatwiłem już! Całe armię!
Całe armie tu przyjdą.
On się zachować się! Ja tego mysza biję!
Nie wolno go bić.
Nie wolno to bić!
My z nim walczymy, chłopcy. Maciek, Maciek, przerwa. Przerwa!
Ale przecież tutaj sam
Anonimowa impreza. Anuś!
Nie Maciek!
Mamę wołam. Zawołaj mamę.
Tacia!
Mamę. Mama to jest ciocia?
Nie. Tato, a ja będę jestem, a mogę spłacić. Właśnie pułapkę zrobić! Tak! Pułapkę całą armię! Hej! Hej! Maciek! Nie kutaj! Zabiję cię!
Marcel, tak nie wolno.